Kopnął w kalendarz meinen kurwikleszczon, wyciągamy książek kupę i wsadzamy se je w... Ała! Magdalena Sracz, ty nie drzyj tej japy jak Brazil te swoje rapy. Pani Sracz, Madzia Frau, znaczy na odwrót, rodzi. Kasia z Podlasia, ty się napiłaś tego swojego bimbera z dupy żubera, że pleciesz takie durnoty? Ja rodzę. Co? Ona rodzi dziecko. Karolina Made in China, ona to jest fanka papieża, więc urodzi jakiegoś jeżozwierza. Wody mi odeszły. Złap w butelkę i nie będziesz musiała chodzić do szkolnego sklepiku. A teraz wyciągasz karteczkę i piszesz kartkóweczkę. Ale ja rodzę. O, urodziłam. Kto jest ojcem? A skąd ja mam wiedzieć? Ja nawet nie wiem, czy to jest moje dziecko. Ale wpiszę, że ojcem jest Friz, to przynajmniej będę miała duże alimenty. Magdalena Sracz, ty jesteś normalna? Musimy mu dać imię, co się rymie. Ilona, na lekcji urodzona. Lepsze będzie Gabrysia. Jej matka ma IQ teletubisia. To tak bardziej po cioci nauczycielce. Przecież ty jesteś nieletnia, zaraz przyjdzie ta baba z Simsiorów, co zabiera bachorów. To ją ogrodzimy ścianką. Ci muszę teraz pisać uwagę! Uczennica urodziła dziecko na lekcji, wcześniej udając nadwagę. Masz ein i nie zdajesz. O, to chyba będą bliźniaki. Jak jesteś team pani Frau, a nie Madzia Sracz, to dajesz, wiesz gdzie.